Donald Trump częściowo złagodził sankcje wobec Rosji w związku z oświadczeniem o tym, jak bardzo szkodzą one rosyjskiej gospodarce. Departament Skarbu Stany Zjednoczone Ameryki przedłużył licencję na transakcje Łukoilu do trzynastego grudnia, a sankcje na część transakcji odłożono nawet na pięć miesięcy. Wcześniej sankcje Stany Zjednoczone Ameryki zakładały, że wszystkie firmy na całym świecie muszą zakończyć wszelkie operacje z rosyjską firmą Łukoil do dwudziestego pierwszego listopada. Do tego czasu Łukoil mógł sprzedać zagraniczne aktywa, którymi obecnie nie zarządza. Jasne jest, że Rosjanie nie zdążą do dwudziestego pierwszego listopada, dlatego zaczęli błagać Amerykanów, żeby dali im jeszcze trochę czasu na sprzedaż aktywów Łukoila. I u Trumpa ustąpili. Ale tutaj są dwie ważne kwestie. Po pierwsze, Stany Zjednoczone złagodziły sankcje, ponieważ o to poproszono. Na przykład Bułgaria, gdzie jedyna w całym kraju rafineria niestety należy do Łukoila i Bułgaria nie zdąży odkupić ani sprzedać tej rafinerii komuś innemu. A po drugie, na aktywa Łukoila za granicą zwróciła uwagę amerykańska firma, która potrzebuje więcej czasu na sfinalizowanie transakcji. Nazywam się Aleksiej Piechi, porozmawiajmy razem na ten temat i przeanalizujmy go. Ale zanim zaczniemy, proszę Was, zasubskrybujcie ten kanał, zostawcie lajka, napiszcie dowolny, obszerny komentarz pod tym filmem. Subskrybujcie mój kanał na Telegramie Pieczyniu. Link do niego znajdziecie w opisie tego filmu. Tam publikujemy najświeższe wiadomości na bieżąco, jak tylko się pojawiają. Jeśli chcecie wesprzeć działalność tego kanału YouTube, możecie to zrobić finansowo poprzez dowolną darowiznę lub płatną subskrypcję sponsorską, korzystając z linków i danych podanych w opisie tego filmu. Tam jest napisane: wsparcie dla kanału Aleksieja Pieczija. Wybierzcie dowolną, wygodną dla siebie formę. Będę wdzięczny za każde wasze wsparcie. Od dwóch dni w sieci krąży oburzenie, że Donald Trump złagodził sankcje wobec Rosji. Jego urzędnicy z jednej strony chwalą skuteczność działań, z drugiej przyznają, że nie ma już innych sankcji, więc muszą naciskać tymi dostępnymi. O co tu chodzi? Na przykład sekretarz stanu Stany Zjednoczone Ameryki Marco Rubio. Uważają, że Waszyngton ma już niewiele możliwości nałożenia nowych sankcji na Rosję. Cytat. Uderzyliśmy w największe rosyjskie firmy naftowe, czego wszyscy chcieli. Jasne jest, że te środki muszą być wdrożone, a ich skutki będą widoczne dopiero po czasie. Ale nie wiem, co jeszcze można zrobić. W tym zakresie kończą nam się możliwości nakładania sankcji. Na pytanie o sankcje wobec rosyjskiej floty cieni, szef Departamentu Stanu Stany Zjednoczone Ameryki powiedział, że działania mogą podjąć kraje europejskie. Swoje stanowisko wyjaśnił tym, że wiele transportów z wykorzystaniem tej floty cieni odbywa się właśnie na obszarach znacznie bliższych Europie, co zresztą jest prawdą. Morze Bałtyckie, wybrzeże Francji są tego przykładem. Ale jeśli, jak mówi Marco Rubio, na efekt sankcji wobec Rosniefti i Łukoilu trzeba poczekać, To po co w takim razie osłabiać te sankcje w kwestii floty cieni? Rubio mówi, efekt jest kumulatywny, trzeba poczekać, aż będzie odczuwalny. Ministerstwo Finansów nagle łagodzi sankcje. Sprawdźmy, co się dzieje. Ministerstwo Finansów Stany Zjednoczone Ameryki przedłużyło o trzy tygodnie, do trzynastego grudnia licencję na transakcje Łukoila związane z zagraniczną siecią stacji i kontraktami na sprzedaż międzynarodowych aktywów firmy wartych dwadzieścia dwa miliardy dolarów, odpowiadających za ponad zero przecinek pięć procent światowego wydobycia ropy na dwa tysiące dwudziesty czwarty rok. Wynika to z oświadczenia Biura Kontroli Aktywów Zagranicznych Stany Zjednoczone Ameryki. Wcześniej administracja Donalda Trumpa wymagała zakończenia operacji rosyjskiej spółki naftowej za granicą do dwudziestego pierwszego listopada. Oddzielnie wejście w życie sankcji wobec Łukoilu zostało odroczone dla transakcji z przedsiębiorstwami spółki w Bułgarii, gdzie posiada ona jedyną rafinerię ropy naftowej w kraju, którą bułgarskie władze przygotowują się znacjonalizować. Tam termin tych sankcji przesunięto na dwudziestego dziewiątego kwietnia dwa tysiące dwudziestego szóstego roku. Jak zapewniają w Białym Domu, Waszyngton chce dać więcej czasu swoim sojusznikom w Europie Środkowej i na Bliskim Wschodzie na zamknięcie transakcji z Łukoilem i przeanalizować opcje, w których mogliby zachować aktywa pod kontrolą firm nierosyjskich. Od razu powiem, że prawdopodobnie to nie jest ostatnie złagodzenie sankcji. Niestety. W Waszyngtonie uważają, że pozwalają potencjalnym nabywcom zachować swoje pozycje, ale faktyczne zamknięcie transakcji zajmie znacznie więcej niż trzydzieści dni, nawet jeśli będzie to wyprzedaż po obniżonych cenach. Na sfinalizowanie transakcji potrzeba więcej czasu. Prawdopodobnie nastąpi kolejne złagodzenie i odroczenie, jednak nie oznacza to, że Rosjanie przestają tracić. Aktywa Łukoila za granicą nieuchronnie zostaną sprzedane i Rosja na pewno straci swoje pozycje w Europie i na Bliskim Wschodzie. I nie tylko. Przy okazji trochę kontekstu. Pod koniec października Stany Zjednoczone nałożyły sankcje na Łukoil, naciskając na Kreml, by zakończyć wojnę z Ukrainą. W ciągu miesiąca wszystkie firmy, które nie chcą znaleźć się pod wtórnymi sankcjami Stany Zjednoczone Ameryki, musiały zakończyć wszelką współpracę z rosyjskim gigantem naftowym. Łukoil ogłosił wyprzedaż zagranicznych aktywów. No bo rozumie, że nie będzie w stanie nimi wszystkimi zarządzać, a nikt też nie będzie chciał z nimi współpracować. Główna transakcja nie doszła do skutku. Gunvor próbował kupić zagraniczne aktywa rosyjskiego Łukoilu, objętego sankcjami Stany Zjednoczone Ameryki, lecz bez powodzenia. Łukoil wskazał Gunvor jako potencjalnego nabywcę. A właśnie Ministerstwo Finansów Stanów Zjednoczonych Ameryki ostrzegło, że nie wyda tej firmie licencji na prowadzenie działalności do zakończenia wojny na Ukrainie.
Mówią niby, dobrze, wykupujcie, nie ma problemu, ale wszystkie te aktywa za granicą nie będą mogły działać, nie będziecie mieli licencji. Do dwa tysiące czternastego roku napisy Dima Torzok. Współwłaścicielem Gunvor był rosyjski biznesmen Giennadij Timiczenko, który tuż przed nałożeniem sankcji Stany Zjednoczone Ameryki sprzedał swój udział. czterdzieści trzy przecinek pięć procent akcji przekazano Torbjornowi Tornquistowi, który w rezultacie posiada osiemdziesiąt sześć procent akcji wartych sześć przecinek sześć miliardów dolarów. Obecnie Tornquist jest przewodniczącym Rady Dyrektorów. Jednocześnie jednak zauważa się, że mimo kontroli nad Gunvor, władze amerykańskie nadal obawiają się jej wynagrodzenia oraz możliwych powiązań z Moskwą. Twierdzą, że chcieli przeprowadzić taki sprytny manewr, niby sprzedają aktywa, ale tak naprawdę sprzedają je sami sobie. A teraz najciekawsze. Według źródeł Bloomberga w ostatnich dniach wzrosło zainteresowanie zagranicznym portfelem Łukoila, a potencjalni nabywcy z Stany Zjednoczone Ameryki, Europy i krajów Zatoki Perskiej zwrócili się do amerykańskiego Departamentu Skarbu o zgodę na transakcję z tą firmą. Dzień wcześniej źródło Reuters poinformowało, że aktywa Łukoila mogą zostać sprzedane dużemu amerykańskiemu funduszowi inwestycyjnemu Carlyle. Amerykański fundusz inwestycyjny analizuje transakcję i szykuje wniosek do Departamentu Skarbu Stany Zjednoczone Ameryki, dlatego nie można wykluczyć, że przerwa została zrobiona właśnie pod amerykańską firmę. W Stanach Zjednoczonych mogą nawet zarobić na tych sankcjach. Zaznaczę, że Łukoil posiada trzy rafinerie ropy naftowej w Europie, udziały w złożach ropy naftowej w Kazachstanie, Uzbekistanie, Iraku, Meksyku, Gazie, Iranie, Egipcie i Nigerii, plus setki, a nawet tysiące stacji benzynowych na całym świecie, także w Stanach Zjednoczonych. W Ameryce Łukoil posiada około dwieście stacji benzynowych. Na początku lat dwa tysiące wykupili Mobil i wszystko to przemalowali na Łukoil. Na tym kanale YouTubie był szczegółowy przegląd tego, co dokładnie należy do Łukoil za granicą, co traci i jak te sankcje go dotkną. Wejdźcie na kanał i obejrzyjcie. Tu postawię wielokropek. Podzielcie się opiniami w komentarzach, subskrybujcie kanał, kliknijcie dzwoneczek i zostawcie lajka. To wszystko. Dbajcie o siebie, trzymajcie się.